Te dziewczynki są twoje? Śmiech Adriana Belmonta przeciął wigilijny wieczór jak ostra stal. Kryształowy kieliszek z winem błyszczał w świetle żyrandola, odbijając złote iskry na jego twarzy. Czy może wynajęłaś je na tę okazję, żeby zrobić wrażenie? Gęsta, duszna cisza wypełniła salon jak niewidzialna mgła. Dwadzieścia par oczu zwróciło się w stronę Laury, tej kobiety w wyświechtanym kremowym płaszczu, która stała w progu z trzema identycznymi dziewczynkami u boku. Czerwone sukienki, jednakowe kokardki, te same zielone oczy, błyszczące w świetle świec jak szmaragdy. Zapach pieczywa, cynamonu i cynizmu mieszał się w powietrzu, tworząc atmosferę tak napiętą, że każdy oddech wydawał się zbyt głośny. Laura nie odpowiedziała. Jej palce delikatnie poprawiły kokardkę na włosach jednej z dziewczynek, podczas gdy dwie pozostałe rozglądały się wokół z niewinnym zachwytem. Zachwycone blaskiem girland i wielkim kominkiem, w którym trzaskało drewno. Nie rozumiały. Nie mogły zrozumieć jadu ukrytego w słowach mężczyzny, który kiedyś obiecał je kochać, choć jeszcze nie istniały, kiedy ta obietnica została złożona i złamana. To była Wigilia w Warszawie. Śnieg padał za oknami jak biały całun, okrywając miasto ciszą i obietnicą nowego początku. Ale w tej sali nie było miejsca na nadzieję. Było tylko zimne obliczenie, pycha i żądza zemsty. Adrian Belmont, dziedzic potężnego imperium budowlanego, człowiek, którego nazwisko budziło respekt i strach w równych miarach, wysłał jej zaproszenie tydzień wcześniej. Elegancka karta, złocone litery. Będzie mi zaszczyt, jeśli zechcesz dołączyć do rodzinnego świętowania. Lore nie trzeba było długo zastanawiać się, dlaczego to zrobił. Znała go, znała jego dumę. To nie było zaproszenie, to była pułapka. Scena, którą starannie przygotował, by pokazać wszystkim, rodzinie, nowej narzeczonej, samemu sobie, że wygrał. Że kobieta, którą porzucił pięć lat temu, teraz nie znaczy nic. Ale los ma dziwne poczucie humoru. Laura przyjęła zaproszenie i przyszła. Nie sama. Adrian przechylił głowę, uśmiechając się z wyższością. Jego nowa partnerka, Karina, siedziała obok z dwuletnim chłopcem na kolanach. Jej blond włosy lśniły idealnie, biżuteria błyszczała, ale w jej oczach kryło się coś, czego nie potrafiła ukryć. Niepewność. Może nawet strach. Mówię poważnie, Lauro. Głos Adriana był gładki, pewny, przepełniony ironią. Trzy córki w ciągu pięciu lat to niemal cud, prawda? Szczególnie dla kogoś, kto... No cóż, jak to było? Nie mógł mieć dzieci? Parsknięcie śmiechem rozległo się po stole. Kuzynka Adriana zakryła usta serwetką.
Jego ojciec, stary Belmont, skrzywił się z lekką dezaprobatą, ale nic nie powiedział. To był świat Adriana. Tu on dyktował reguły. Laura uniosła wzrok. Jej oczy, brązowe, spokojne, głębokie, spotkały się z jego. Nie było w nich złości, nie było wstydu. Było coś więcej, coś, czego Adrian nie potrafił zrozumieć. One są moje, powiedziała cicho, ale wyraźnie. To moje córki. Naprawdę? Adrian uniósł brew, biorąc kolejny łyk wina. A kto jest ojcem? Jakiś wyjątkowo hojny nieznajomy? Znów śmiech. Karina odwróciła wzrok. Dziewczynki chwyciły Laurę za ręce, czując napięcie, choć nie rozumiejąc jego źródła. A wtedy jedna z nich, najmłodsza, o imieniu Zosia, wskazała palcem na Adriana i zapytała głośno, dziecięcym głosem pełnym czystości. Mamusiu, dlaczego ten pan ma takie same oczy jak ja? Świat zatrzymał się. Adrian zamarł z kieliszkiem w powietrzu. Jego uśmiech zniknął. Ktoś upuścił widelec. Dzwonek zegara na kominku wybił godzinę. Osiem uderzeń, każde jak cios młota. Bo to była prawda. Oczywista, niepodważalna prawda. Te oczy, szmaragdowo-zielone z drobnymi złotymi plamkami, dokładnie takie same jak jego, jak jego ojca, jak wszystkich Belmontów od pokoleń. Laura nie musiała nic mówić. Cisza mówiła wszystko. Pięć lat wcześniej Laura i Adrian żyli w małżeństwie, które z zewnątrz wyglądało idealnie. Luksusowe mieszkanie w centrum Warszawy, wakacje w Alpach, kolacje w ekskluzywnych restauracjach. Ale za zamkniętymi drzwiami kryła się prawda, bolesna jak ciernie. Adrian pragnął spadkobiercy, nie dziecka, spadkobiercy. Kogoś, kto podniesie nazwisko Belmont jeszcze wyżej, kto udowodni jego wartość w oczach ojca, w oczach rodu, w oczach świata. A Laura? Laura po prostu chciała być matką. Miesiące badań, niekończące się wizyty w klinikach, zimne gabinety, w których lekarze mówili o płodności, protokołach, statystykach. Adrian chodził na kilka pierwszych wizyt, potem przestał. Zbyt zajęty, zbyt ważny. Zostawiał ją samą w poczekalni, z lękiem w sercu i nadzieją coraz cieńszą jak włos. Aż przyszedł ten dzień. Dzień, w którym doktor Nowak, wysokie czoło, zmęczone oczy za okularami, zamknął teczkę z dokumentami i powiedział: Pani Belmont, wyniki są jasne. Problem nie leży po pani stronie. Laura spojrzała na niego, nie rozumiejąc. Co pan ma na myśli? Pani mąż. Lekarz zawahał się.
Powinien również wykonać badania. To nie jest jednostronna sprawa. Ale Adrian nie poszedł na badania. Odrzucił tę możliwość kategorycznie, wściekły, urażony. Jak mógł nawet zasugerować, że coś jest nie tak z nim? Z Adrianem Belmontem? Człowiekiem, który budował wieżowce, wygrywał przetargi, podbijał rynki? Problem jest w tobie, powiedział pewnego wieczoru, stojąc przy oknie z drinkiem w ręku. Jego głos był lodowaty. Zawsze był. Jesteś niepełna. Słowa paliły. Laura próbowała wyjaśnić, pokazać wyniki, błagać go, żeby po prostu posłuchał. Ale Adrian słyszał tylko to, co chciał usłyszeć. Dwa miesiące później ją zostawił. Karina, jego asystentka, dwadzieścia sześć lat, długie nogi, idealny uśmiech, była w ciąży. Adrian ogłosił to rodzinie z dumą, jakby to był jego największy triumf. Patrzył na Laurę z wyższością podczas procedury rozwodowej. Nie musiał nic mówić. Jego sukces mówił za niego. Laura zniknęła. Bez skandalu, bez walki. Po prostu odeszła. Przeniosła się do małego miasta pod Warszawą. Pracowała jako pielęgniarka w lokalnym szpitalu. Cicha, niezauważalna, ale niezłamana, bo trzy miesiące po rozwodzie coś się wydarzyło, coś, co zmieniło wszystko. Siedziała w kolejce do ginekologa, rutynowa wizyta, kontrolna, gdy poczuła nudności. Myślała, że to stres, ale pielęgniarka, starsza kobieta o łagodnym spojrzeniu, zaproponowała test. Na wszelki wypadek, powiedziała, dwie kreski. Laura patrzyła na nie, nie mogąc uwierzyć. To niemożliwe, przecież to czasem się zdarza, wyjaśnił lekarz, oglądając jej dokumentację. Stres, napięcie emocjonalne mogą wpływać na płodność, ale kiedy znika presja, ciało się regeneruje. Poza tym, spojrzał na nią poważnie, czy pani mąż kiedykolwiek wykonał pełne badanie nasienia, kompletną analizę? Laura potrząsnęła głową. Rozumiałem. Lekarz westchnął. Proszę posłuchać. Widziałem dokumenty pani męża. Kiedyś pracowałem z innym specjalistą, który go badał lata temu przed pani małżeństwem. Wyniki były niejednoznaczne. Graniczna niepłodność. Bardzo niskie prawdopodobieństwo, ale nie niemożliwe. Świat Laury zakręcił się. Adrian nigdy nie był całkowicie bezpłodny. Był prawie bezpłodny. A ona, ona była w ciąży, z jego dzieckiem, poczętym w ostatnich tygodniach ich małżeństwa, kiedy desperacja kazała im jeszcze próbować. A potem, sześć tygodni później, przyszła kolejna wiadomość.
Wiadomość, która sprawiła, że lekarz sam zbladł. Pani Belmont to trojaczki. Laura zemdlała. Następne miesiące to było pasmo strachu, nadziei i samotności. Laura pracowała ile mogła, oszczędzała każdą złotówkę. Mieszkała w małym mieszkaniu na trzecim piętrze, bez windy. Brzuch rósł, stopy puchły. Czasem w nocy kładła dłonie na brzuchu i szeptała do dziewczynek, bo już wiedziała, że to córki, że da im wszystko, czego potrzebują, że będą kochane, że nigdy nie pozna im na doświadczenie porzucenia, którego sama doświadczyła. Ale nie powiedziała Adrianowi, nie zadzwoniła, nie napisała. Widziała zdjęcia w internecie. On i Karina, ona z brzuchem, on dumny, ona promienna. Widziała ogłoszenia Adrian Belmont wita syna. Widziała uśmiechy, komentarze, gratulacje i milczała. Bo co miałaby powiedzieć, że on się mylił, że był pewny, iż problem leżał w niej, podczas gdy to on cały czas był prawie niepłodny? Że jego własna pycha zniszczyła ich małżeństwo? Wiedziała, że on nie uwierzy, że oskarży ją o kłamstwo, o próbę wyłudzenia pieniędzy. Więc milczała i rodziła. Sama. W szpitalu, gdzie pracowała. Trzy maleńkie dziewczynki, Zosia, Maja, Nina, przyszły na świat w środku lata, o świcie, kiedy słońce malowało niebo na różowo. Laura płakała. Z wyczerpania, z radości, z miłości tak potężnej, że nie mieściła się w słowach. I tak minęło pięć lat. Pięć lat ciężkiej pracy, nieprzespanych nocy, śmiechu przy śniadaniu, pierwszych kroków, pierwszych słów. Laura oddała im wszystko, a one oddały jej sens życia. Aż nadeszła ta koperta, zaproszenie na Wigilię, eleganckie, zimne. Laura wiedziała, po co Adrian to robi. Chciał potwierdzenia, chciał zobaczyć ją złamaną, samotną, pokonaną. Chciał udowodnić sobie, że zrobił dobrze, ją zostawiając. Ale Laura nie była złamana. I postanowiła przyjąć zaproszenie, nie po to, żeby się zemścić, nie po to, żeby zranić, ale po to, żeby mu pokazać. Życie toczy się dalej i czasem w najmniej oczekiwany sposób prawda wychodzi na jaw. Wieczór wigilijny był zimny. Śnieg padał gęsto, okrywając ulice Warszawy białym puchem. Laura ubrała dziewczynki w ich najlepsze sukienki, te same czerwone, które uszyła sama przy stoliku kuchennym przy blasku małej lampki. Upięła im włosy, założyła kokardki. Wyglądały jak trzy małe anioły. Mamusiu, dokąd idziemy? Zapytała Maja, trzymając ją za rękę. Na specjalną kolację, odpowiedziała Laura, uśmiechając się spokojnie, choć serce biło jej jak młot. Będą prezenty? Dopytywała Nina. Może, szepnęła Laura, ale najważniejszy prezent, jaki możecie dać, to być sobą.
Dziewczynki chichotały, nie rozumiejąc, a Laura, patrząc na nie, poczuła przypływ siły. Nie szła tam dla siebie, szła dla nich, żeby nigdy nie musiały się wstydzić, kim są, żeby wiedziały, że zasługują na prawdę. Gdy drzwi rezydencji Belmontów otworzyły się przed nimi, Laura wzięła głęboki oddech, a wtedy w blasku żyrandoli zobaczyła go, Adriana, stojącego z kieliszkiem wina, otoczonego rodziną, pewnego siebie jak zawsze. I zaczęła się gra, gra, której on jeszcze nie wiedział, że już przegrał. Cisza po pytaniu Zosi była ogłuszająca. Adrian zamarł z kieliszkiem w ręku, jakby ktoś nagle wyciągnął podłogę spod jego stóp. Zielone oczy dziewczynki, te same, które patrzył na swoje odbicie każdego ranka, wpatrywały się w niego z niewinną ciekawością. Karina pobladła. Ojciec Adriana zmarszczył brwi. Kuzyna chciała coś powiedzieć, ale urwała, zamykając usta. Dziecko po prostu mówi bzdury, wymamrotał Adrian, ale jego głos zabrzmiał niepewnie. Ludzie mają różne oczy. To nic nie znaczy. Ale są takie same, nalegała Zosia, wskazując na swoje odbicie w lustrzanym panelu ściany. Zobacz, mamusiu, takie same. Laura nic nie mówiła, tylko pogłaskała córkę po głowie i spojrzała na Adriana z tym samym spokojem, który kiedyś tak go irytował. Ten spokój, który on zawsze interpretował jako słabość. Ale teraz, w tym momencie, wydawał się czymś innym, siłą, pewnością. Może powinniśmy zjeść kolację, zaproponowała cicho Laura. Dziewczynki są głodne. Adrian przełknął ślinę. Skinął sztywno głową. Służąca pospiesznie przyniosła dodatkowe krzesła, ustawiając je na końcu stołu. Laura usiadła z córkami, które wciąż z zachwytem rozglądały się po pomieszczeniu. Złocone ramy obrazów, ciężkie adamaszkowe zasłony. Choinka tak wielka, że ledwo mieściła się pod sufitem, ozdobiona kryształowymi bombkami i prawdziwymi świecami. Kolacja zaczęła się niezręcznie, rozmowy były wymuszone, śmiechy sztuczne. Adrian próbował odzyskać kontrolę, opowiadając o swoich ostatnich sukcesach biznesowych, nowym kontrakcie w Dubaju, inwestycji w nieruchomości nad Bałtykiem. Karina przytakiwała entuzjastycznie, ale jej dłonie drżały lekko, gdy podnosiła kieliszek. Laura jadła w milczeniu, krojąc jedzenie dla dziewczynek, upewniając się, że piją wodę, że nie brudzą sukienek. Była obecna, ale jakby nieobecna. Istniała w swojej bańce spokoju, która drażniła Adriana bardziej niż cokolwiek innego. Więc Lauro, odezwał się w końcu, nie mogąc wytrzymać ciszy, co teraz robisz? Wciąż pielęgniarka?
Ton jego głosu był lekceważący, jakby zadawał pytanie o kogoś, kto sprząta ulicę. Tak, odpowiedziała po prostu. Pracuję w szpitalu w Konstancinie. Lubię pomagać ludziom. Jak miło, mruknął Adrian. I jakoś sobie radzisz z trójką dzieci? To musi być ciężkie. Finansowo. Podtekst był jasny. Ty jesteś biedna, ja jestem bogaty. Patrz, jak bardzo wygrałem. Ale Laura tylko uśmiechnęła się lekko. Radzimy sobie. Dziewczynki mają wszystko, czego potrzebują. Miłość, dom, bezpieczeństwo. To więcej niż pieniądze. Cioś wymierzony spokojnie, ale celnie. Adrian zacisnął szczękę. Wtedy stary Belmont, ojciec Adriana, mężczyzna o siwych włosach i surowym spojrzeniu, odchrząknął. Lauro, wybacz ciekawość, ale te dziewczynki, kiedy dokładnie się urodziły? Cisza. Laura spojrzała na niego. Wiedziała, dokąd to zmierza. Pięć lat temu, w lipcu. Ojciec Adriana zmrużył oczy, licząc w pamięci. Lipiec. Pięć lat temu. To było dziesięć miesięcy po waszym rozwodzie. Dziewięć, poprawiła cicho Laura. Świat znów zamarzł. Adrian wyprostował się, zaciskając pięści pod stołem. Co sugerujesz, ojcze? Warknął. Stary Belmont nie odpowiedział, tylko patrzył na wnuczki. Ich twarze, oczy, drobne gesty i widział w nich coś, czego nie mógł zignorować. Rysy rodzinne, belmontowskie. Karina wstała nagle, wymamrotała przeprosiny i wybiegła z sali. Adrian rzucił gniewne spojrzenie w stronę ojca, potem Laury, potem dziewczynek. Był uwięziony. Każde słowo, każdy ruch był potencjalną pułapką. A wtedy drzwi otworzyły się ponownie i wszedł mężczyzna w garniturze z teczką w ręku. Doktor Nowak, ginekolog rodzinny Belmontów, zaproszony gość na wigilijną kolację. Adrian zamarł. Doktor Nowak zatrzymał się w progu, dostrzegając napięcie w sali. Jego wzrok powędrował od Adriana do Laury, a potem spoczął na trzech małych dziewczynkach. Przez moment milczał, jakby próbował zrozumieć sytuację, a potem powoli zdjął płaszcz i usiadł. Przepraszam za spóźnienie, powiedział spokojnie. Ruch o tej porze. Urwał, widząc miny zebranych. Czy coś się stało? Ojciec Adriana wskazał na Laurę i dziewczynki. Doktorze, być może pan pomoże rozwiać pewne wątpliwości. Zna pan historię medyczną mojego syna, prawda? Nowak zawahał się. Spojrzał na Adriana, który patrzył na niego z gniewem i ostrzeżeniem w oczach. A nie jestem pewien, czy to odpowiednie miejsce na...
Doktorze, głos starego Belmonta był stanowczy. Proszę odpowiedzieć, czy mój syn może mieć dzieci? Cisza była tak głęboka, że słychać było trzask drewna w kominku. Nowak wziął głęboki oddech. Spojrzał na Laurę. Jej twarz była spokojna, ale w oczach dostrzegł błysk smutku. Nie triumfu. Smutku. Pan Belmont, zaczął ostrożnie, ma bardzo niską płodność, graniczącą z bezpłodnością. To rzadka, ale nie niemożliwa sytuacja. Prawdopodobieństwo poczęcia dziecka naturalnym sposobem jest... Zawahał się. Około dwóch procent. Adrian wybuchnął. To kłamstwo. Mam syna, siedzącego u Kariny na rękach. Widzisz go? Nowak nie podniósł głosu. Tylko wyjął teczkę, otworzył ją i wyjął dokumenty. To wyniki z ostatniego roku. Pański test D N A, wykonany na pana prośbę w klinice w Gdańsku. Sądził pan, że nikt o tym nie wie, ale dokumentacja medyczna jest dostępna dla specjalistów. Adrian zbladł. Syn Kariny, kontynuował doktor Nowak, a każde słowo było jak uderzenie, nie jest pana biologicznym dzieckiem. Ma pan to tutaj, w raportach. A Karina... Cóż, ona również o tym wie. Zapadła cisza jak po eksplozji. Adrian chciał coś powiedzieć, ale nie mógł. Słowa uwięzły mu w gardle. Spojrzał w stronę drzwi, gdzie Karina zniknęła chwilę wcześniej i nagle wszystko stało się jasne. Jej nerwowość, jej unikanie pytań, jej uparte milczenie na temat ojca dziecka. Stary Belmont zakrył twarz dłońmi, kuzyna jęknęła, a Laura... Laura tylko westchnęła. Wstała, biorąc córki za ręce. Chodźcie, dziewczynki, czas wracać do domu. Ale mamusiu, jeszcze nie było deseru, zaprotestowała Nina. W domu zrobimy lepszy, szepnęła Laura, całując ją w czoło. Kierowały się do drzwi, gdy głos Adriana zatrzymał je w pół kroku. Czekaj. Laura odwróciła się. Adrian stał, blady, z drżącymi rękoma. Czy... Jego głos był słaby, łamliwy. Czy one naprawdę są moje? Laura spojrzała na niego z czymś, co mogło być współczuciem. Tak, Adrian, są twoje. Zawsze były. Urodziły się dziewięć miesięcy po naszym rozwodzie, poczęte w ostatnich tygodniach naszego małżeństwa. Zrobiła pauzę. Lekarz miał rację. Problem nigdy nie leżał we mnie, a ty byłeś tak pewny siebie, tak przekonany o swojej doskonałości, że nigdy nie zechciałeś sprawdzić prawdy. Adrian upadł na krzesło, jakby ktoś wyrwał mu kręgosłup. Dlaczego? Dlaczego mi nie powiedziałaś? Bo byś mi nie uwierzył, odpowiedziała cicho Laura. Pomyślałbyś, że kłamię, że próbuję wyłudzić pieniądze, że to nie twoje.
Więc pozwoliłam ci żyć w swoim świecie, w swoich kłamstwach. A ja wychowałam nasze córki w prawdzie. Przez dłuższą chwilę nikt nie mówił, a potem nieoczekiwanie jedna z dziewczynek, Maja, podeszła do Adriana i wyciągnęła rękę. Nie płacz, panie, powiedziała cicho. Mama mówi, że płacz zmywa smutek. Adrian spojrzał na nią. Na te oczy, jego oczy, na tę małą dłoń wyciągniętą w geście czystej, niewinnej dobroci. I coś w nim pękło. Ukrył twarz w dłoniach i po raz pierwszy od lat zapłakał. Laura nie powiedziała nic więcej. Wzięła córki i wyszła, zostawiając za sobą dom pełen cichych łez, zdruzgotanych pewności i jednej, prostej prawdy. Pycha zawsze prowadzi do upadku, a prawda, bez względu na wszystko, w końcu wychodzi na jaw. Na zewnątrz padał śnieg. Dziewczynki śmiały się, łapiąc płatki językiem. Laura spojrzała w niebo, a na jej twarzy pojawił się spokojny uśmiech. Nie przyszła tu po zemstę, przyszła po coś więcej, po godność. I ją odzyskała. Czy uważasz, że Laura postąpiła słusznie, przychodząc na tę kolację? Co byś zrobił na jej miejscu? Milczałbyś dalej, czy pokazał prawdę? Napisz w komentarzach, twoja opinia się liczy. A jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw lajka i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych, bo nawet najmniejsze gesty mają moc zmieniania losów i otwierania drzwi serc.